Uh. Yeah. Uh.
E, siema, siema, słuchajcie, kurczę, udało mi się dzisiaj zaimportować artykuły do sklepu internetowego, który buduję. No jest to dzisiaj jakiś taki sukces mój osobisty, dlatego że te sklepy internetowe, które stawiam, one są właśnie dopiero stawiane, yy, nic jeszcze nie działa, to są tylko moje jakieś tam plany życiowe. Yy, liczę na to, że jak już wszystko dojrzeje do pewnego momentu i to wszystko ruszy, że to będzie procentować mi tutaj. Pff, no fajne, fajne emocje dzisiaj mnie tutaj spotkały, dlatego że cały czas tą bolączką moją było, były importy, które nie chciały za bardzo działać. Nie wiem dlaczego, coś spieprzyłem zawsze. Były błędy. <clears throat> A dzisiaj e, są, są, są. Słuchajcie, się bardzo cieszę. Te towary się w sklepie internetowym pojawiły. Jest to sklep z oświetleniem L E D, żaróweczki, e, różnego rodzaju oprawy, lampy, rozwiązanie e, PrestaShop, darmowy skrypt. Każdemu polecam, jeżeli chcecie rozpocząć przygodę z programowaniem e-commerce, sprzedawać coś tam w internecie. Jeżeli potrzebujecie pomocy, możecie polegać na moją tutaj jakby inicjatywę, moją rękę. Chętnie zawsze służę radą, pomogę postawić taki sklep internetowy. No co? Generalnie mamy tutaj w momencie, w tym momencie jakąś listę towarów. One nie mają jeszcze zdjęć. Nie jest to jeszcze w pełni wyposażony sklep. Można sobie tutaj kliknąć, zobaczyć jakieś testowe zdjęcia, mamy szybki podgląd albo lub więcej. Cen jeszcze nie ma, no bo ceny są wyłączone ze względu na to, że jest to wersja wdrożeniowa. No i pięknie nam się wyświetla karta towaru, informacje o żarówce. Te informacje były już wcześniej przeze mnie tutaj dodane. Fajnie, że to działa. Idę wypić piwo. Pójdę sobie piłeczkę strzeliłem. Tutaj mamy akwarium. Akwarium sobie robiłem w kuchni, dlatego że no, ma, miałem wcześniej na komodzie, która wcześniej niestety doprowadziła do pęknięcia akwarium. Płyta się ugięła, akwarium strzeliło.
Pokój zalany. Teraz rybasy sobie mieszkają tutaj w kuchni. Jest to na blacie kuchennym, sztywnym póki co. Myślałem, że to będzie jakoś tam tymczasowo, ale tak naprawdę się świetnie to się w kuchni prezentuje, dlatego że jeszcze sobie sobie stoi w oknie. Jak z zewnątrz sobie na to spojrzymy, fajnie wygląda, bo <laughs> w oknie widzimy ryby e, ciepłowodne pływające sobie. Akwarium rozświetla też część terenu za oknem. Fajnie to, e, fajne wrażenie to sprawia, szczególnie, że dzisiaj za oknem jest e, zima, jest śnieg. A tutaj takie ciepłe klimaty morskie, czy tam rzeczne. Natomiast co tutaj mamy? Co tutaj mamy? Mamy ważną rzecz. Wypijemy piwko, dlatego że dzisiaj udało się postawić, postawić, dodać towary do sklepu internetowego. Jest to jeden z moich projektów na dalszą drogę życiową. Myślę, że takie rzeczy warto uczcić. Także każdemu z Was polecam taki gest. Jeżeli uda Wam się coś w życiu osiągnąć, warto to zaznaczyć. No cóż, zapraszam do kolejnego odcinka, a póki co na zdrowie.
Uh. Yeah. Uh.